Gratuluję. E, chyba to już ostatnia walka w tym roku. E, jak się czułeś w tej walce? Jak ci się walczyło?
Dobry wieczór, witam serdecznie, dziękuję za gratulacje. Eee, no lepszy byłem w tej walce, czułem się szybszy, ale już trochę przemęczenie wskazało znaki też. Na obozie byliśmy, teraz wracamy też prosto na obóz, ale już bardziej tak regenerujący. Eee, od stycznia zaczynamy kolejne kadry, ten rok będzie ważny, bo są kwalifikacje olimpijskie, ale już było czuć te przemęczenie tak na pewno nie tylko po mnie, lecz po chłopakach na pewno.
E, sama walka, e, czymś się zaskoczył przeciwnik, coś było, e, co było e, nie po twojej myśli?
Eee, czułem, że kontroluję tę całą walkę, lecz tam parę razy mnie złapał prawym prostym, ale tak to ogólnie nie jestem zbytnio niezadowolony z tej walki. Myślę, że dobrze mi poszło wszystko.
E, z- Zawsze się tak mówi, że e, starty, e, walki e, z zawodnikami, których się nie zna, coś wnoszą. Ta walka wniosła dużo do twojego repertuaru?
Eee, kurde, czy ja wiem, czy wniosło? Na pewno, to zawsze jakieś doświadczenie, wiadomo, przy tarcie. Fajnie, że kadra Chorwacji przyjechała. Zawsze jest to możliwość sprawdzić się z kimś innym niż z Polski, wiadomo. Każda walka procentuje na przyszłość.
E, Gratuluję jeszcze raz. E, Teraz co? Odpoczynek wreszcie upragniony.
Tak, teraz troszkę odpoczynku, wracamy na obóz, ale też będzie, tak jak mówiłem, regeneracja. I od nowego roku starty, mocna praca, trzeba się przygotować bardzo dobrze.
I tego ci życzę. Dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam.